Hej, hej, witamy! Jesteśmy nad jeziorem Żuno w Dziemianach. Dzisiaj mamy trzecie Mistrzostwa Kaszub, Nordic Walking, sobota, jutro będziemy biegać, więc e, zapowiada się weekend pełen rywalizacji, myślę pięknej pogody, więc e, już jesteśmy fajnie, pozytywnie nakręceni. Jak tam energia, Błękitni? Witamy u nas naszego Ryśka Waldano, Grand Prix Cross Polska, jeden z etapów Dziemiany, dzisiaj e, dziesiąty etap.
Witam, witam bardzo serdecznie wszystkich, którzy przyjechali tutaj do Kaszub, do miejscowości Dziemiany. Witamy bardzo serdecznie uczestników, którzy przyjechali do nas generalnie z całej Polski. Organizatorzy postara, postarali się naprawdę przygotować wyjątkowe wydarzenie, które uczestnicy zobaczą na własne oczy i z tego, co jesteśmy tutaj po raz trzeci, będzie naprawdę magicznie. Także zapraszamy Was serdecznie do kibicowania, bądźcie z nami i przyjeżdżajcie do Dziemian, bo naprawdę warto.
Free as a bird in the sky, that is what you are.
Startujemy na dystansie pięciu kilometrów przepiękną e, kaszubską trasą nad jeziorem Żuno, e, ścieżką spacerową e, na Nowinach, na osiedlu domków letniskowych, więc tam będą też na nas czekali kibice, strażacy.
Zaczynając od panów. Zaczynając od panów, także będziemy wam przekazywać, jakie to będą kategorie wiekowe i wtedy z tego, co mamy informacje, yy, będzie wójt gminy Dziemiany, pan Leszek Pobłocki, który otworzy nasze wydarzenie tutaj i wypuści was do rywalizacji na dystansie pięciu kilometrów.
Mamy pięknie oznakowaną trasę e, i też fajne górki dla Was, więc e, na Kaszubach nie jest łatwo. Mamy taki teren i na pewno go Wam dzisiaj pokażemy.
Także bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy, że jesteście z nami, a będzie naprawdę magicznie.
Jutro biegacze będą rywalizować w niedzielę też na dystansie pięciu kilometrów, ale oprócz tego mamy dla Was też opcję sztafetową, czyli można się złożyć w czteroosobową drużynę i także cztery osoby pokonują pięć kilometrów, więc y, będzie to na pewno emocjonująca rywalizacja, wspólne wsparcie i y, mamy dzisiaj dużo różnych drużyn z całej Polski, klubów, więc tutaj myślę, że będzie bardzo fajne y, współzawodnictwo i wspólne kibicowanie.
Mamy dla was przygotowane naprawdę cudowne niespodzianki, bo tak jak tradycja nakazuje w Grand Prix Cross Polska, po zakończeniu odbędzie się losowanie, losowanie kilkudziesięciu niespodzianek. Także pamiętajcie, do rywalizacji są prowadzone kategorie Open wśród kobiet i mężczyzn oraz kategorie wiekowe. Kategorie wiekowe wśród kobiet i mężczyzn są następujące. Yy, od, od
Listen, I wanna be there with you no matter where you go. Life is a table for two, and we're starting the show.
Cieszymy, że po raz trzeci już z kolei jesteście w Dziemianach. Tu mówię do gości naszych, ale także i do mieszkańców Dziemian, głównie do błękitnych Dziemiany. Takie zawody są niczym innym jak wielką promocją dla, dla nas właśnie tutaj w Dziemianach mieszkających, ale także myślę, że i dla was szansą na to, aby raz do roku tu na tej kaszubskiej ziemi, przed, dzisiaj w tym roku, w tym roku nad jeziorem Żuno, wykazać się swoją wielką, wielką sprawnością.
Jak co roku e, trasa przygotowana doskonale, perfekcyjnie. Bardzo wymagająca trasa, górki, no ale fajna, e, fajna, urozmaicona, trochę plażą, trochę po lesie. E, ciężko było, wiadomo, e, bardzo duszno w lesie, no ale się jakoś dało.
Trasa wymagająca, ale piękna, urokliwa, nad jeziorkiem, yy, pięknie. Trasa przygotowana super, organizacyjnie, yy, woda, polewanie, wszystko było super. Chyba walka sama z sobą mnie zaskoczyła, bo było bardzo ciężko, ale dałam radę. To satysfakcja jest, że dałam radę i jestem zadowolona, że tu przyjechałam.
No znaczy się trasa była dosyć bardzo e, trudna, no wiadomo, e, krosowa, nad, e, ścieżką nad naszym pięknym jeziorem, potem na osadzie Nowiny, górka, potem z górki, potem znowu pod górkę. No i jesteśmy na mecie i jestem bardzo szczęśliwa, że po raz któryś mogę e, uczestniczyć w Mistrzostwach e, Kaszub. Myślę, że e, wyszło nieźle. My jesteśmy bardzo gościnni i wszystkich przyjmujemy, wszystkich zapraszamy i zawsze wszyscy uczestnicy są bardzo mile widziani.
No, don't wait for tomorrow. Live for today. Just keep on chasing the sunshine. Go out and play, yeah.
A zaczęło się tak, że pojechałem do sanatorium i lekarz powiedział, że mam ruszyć dupę i wziąć się za siebie, bo ważę sto kilo, a mam dwanaście stentów włożonych. Że jak chcę żyć, to muszę chodzić. A tu mam taką wariatkę moją, że siedzi przed komputerem, szuka mi zawodów i z początku było tak, że ja chodziłem, ona zrobiła zdjęcie, to był mój fotograf, a teraz chodzi moje kochanie ze mną.
Jest kilka powodów, żeby tutaj przyjechać. Przede wszystkim e, myślę dlatego, że współorganizatorem jest Klub Błękitni Dziemiany, który chyba, jeśli chodzi o Nordic Walking, jest znany na całą Polskę. E, drugie to są walory krajobrazowe i przyrodnicze, że tutaj są piękne tereny, można po nich fajnie, fajnie się poruszać z kijami. No i ogólnie tutaj zawsze jest miła atmosfera w Dziemianach i, i super się tutaj, że tak powiem, e, przybyć. Moja organizacja zajmuje się jakby takim dystrybuowaniem środków unijnych z inicjatywy LEADER. To są takie małe projekty na rzecz rozwoju obszarów wiejskich, ale nie tylko, też wspomagamy przedsiębiorczość, wspomagamy rolników, także działamy w tym, a także promujemy obszar poprzez właśnie wydawanie map, różnego rodzaju gadżetów, no i współpracujemy z lokalnymi organizacjami.
Urząd Gminy Dziemiany, Stowarzyszenie Błękitni Nordic Walking Dziemiany, Ośrodek Kultury w Dziemianach, Organizacja Imprez Sportowych Waldano, Ochotnicza Straż Pożarna z terenu gminy Dziemiany wraz z Młodzieżową Drużyną Pożarniczą, Nadleśnictwo Przymuszewo, Zakład Rusznikarski Obrót Bronią i Amunicją Piotr Skawiński, Firma Kompleks, Nadleśnictwo Lipusz, Lokalna Grupa Działań Stolem, Bank Spółdzielczy w Starogardzie Gdańskim, Hurtownia Materiałów Budowlanych Marcin Czarnowski, Usługi Transportowe Ziemne, melioracyjne i ogólnobudowlane Henryk Czarnowski, firma Festwood Bruski Paweł, Suan Francisco Krystian i Monika Sikora, Zakład Mięsny Skiba, Piekarnia Cukiernia Jarzębińscy, Kwiaciarnia Kwiaty z Sercem Ewelina Korejowo, Ega Starogard Gdański Adam Gudalewski, Usługi Stolarskie Kacper Czapiewski, Sklep Biedronka w Dziemianach, Sklep Spożywczo-Przemysłowy u Mamuśki Magdalena Rolbiecka Piechowice, Kaszubska Wypiekarnia Sławomir i Zdzisława Werra, Lody na Trójkącie Agata Skawińska, Sklep Przemysłowy Bogumiła Stolc, Sklep Groszek u Ewy Ewa Kartuszyńska, Agroturystyka na Kaszubach Noclegi Dywan, Zakład Usługowo-Remontowo-Budowlany Sławomir Wiecki, Leśny Zakątek Renata i Sławomir Wieccy, Architektura Ogrodowa Zuzanna Barbara Stoltman, Pizzeria Carleone Dziemiany, Stary Browar Kościerzyna, Zakład Porcelany Stołowej Lubiana S A, Patrycja Chyła Fotografia, Podologiczno-Kosmetyczne Paulina Prądzińska, Firma usługowo-handlowa Krystyna Józef Kukliński, firma ogólnobudowlana Wit Bud Michał Kartuszyński, Strefa Odnowy Biologicznej Wakła Centrum Olga Kuczkowska, Relax and Med Katarzyna Czarnowska, masaż mobilny, Zakład Produkcji Spożywczej Stefan Skwierawski Brusy, Sklep Lewiatan w Dziemianach, Mani Anka Anna Gańcza, Zakład Usługowo-Produkcyjny Handlowy Hirsch, firma budowlana Majkowski Bał, firma Puch Ekosan, Lubiana Hurt Tomasz Szarmach, Avon Ewa Stopa, wytwórca Tabakier Piotr Turzyński, Domki w sercu Kaszub Paulina Dudziak, Skarby Borów prosto z Borów Tucholskich Tomasza Buza, Laches Beauty Katarzyna Bożykowska, Ośrodek Jeździecki Pegas Marcin Podpora, Malina Media Martyna Konkol. Wielkie, wielkie brawa dla tych, których nie wymieniłem, a naprawdę wiele, wiele zrobili od wczoraj, dzisiaj i tak dalej. Wielkie, wielkie oklaski dla nich.